Jesteśmy w Ortho Sport Clinic w Koninie. Ja jestem Arek i chciałem opowiedzieć o hirudoterapii. Hirudoterapia jest to metoda z wykorzystaniem pijawki leczniczej, która w swojej ślinie posiada liczne substancje lecznicze, między innymi takie, które wykazują działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, wyrównujące ciśnienie krwi oraz rozszerzające naczynia krwionośne. Podczas zabiegu hirudoterapii staramy się przyłożyć pijawkę do zmienionego chorobowo miejsca. Pozwalamy, aby pijawka wgryzła się w tkankę. Podczas ukąszenia pijawka wypija krew oraz wraz ze swoją śliną wtłacza do naszego krwioobiegu substancje lecznicze. W fizjoterapii hirudoterapię wykorzystujemy w leczeniu przewlekłych dolegliwości bólowych kręgosłupa, takich jak m.in. rwa kulszowa, przewlekłych dolegliwościach stawów, opuchliznach, po zabiegach operacyjnych, trudno gojących się ranach. Jakie mamy przeciwwskazania do hirudoterapii? Przede wszystkim silna anemia, choroby onkologiczne, ciąża oraz alergie na ślinę pijawki. Pijawki, które wykorzystujemy w Ortho Sport Clinic, pozyskujemy z specjalnego laboratorium. Pijawki są czyste oraz bezpieczne. Jeśli jesteście zainteresowani zabiegiem hirudoterapii i zmagacie się z podobnymi problemami, o których przed chwilą powiedziałem, zapraszamy do naszej kliniki w Koninie.